Hej, z tej strony Eistorner i jest to kontynuacja mojego Zagrajmy w Assassin's Creed 2. No i tak, w tym odcinku mogę tak trochę charczeć jakby. Mam chore gardło. <laughs> Tak, będę też brał tabletki takie na gardło, jak one się nazywają? Pulmol. <laughs> No i no, może tak trochę szeleścić też mi w buzi przez te tabletki. <laughs> No ale będę starał się nie kasłać i tak dalej. Nie kaszleć. Tak, jesteśmy w tej misji wtedy, kiedy przerwaliśmy, kiedy musiałem nagle wyjść. Znaczy nagle przestać nagrywać. No i tak, no i jedziemy dalej. Tutaj musimy zabić jakichś zdrajców. Na początku, jak wszedłem do gry, mi takie coś wyświetliło się, zabij zdrajców. No to idziemy. <coughs> O, nas nie widział, tak? Fajnie. Dobra. Kurczę, gdzie jest najbliżej, bo chyba ominąłem jedno. <coughs> No co jest? Gdzie to jest? Nie pisze? Ale kupa. Ja nie mogę. Dobra, trzeba będzie ich poszukać. Hej, hej, hej. Tak, nie ma co komentować, bo wszystko znacie tutaj. <coughs>
You have no reason to be up here. I'm to... Aha! Where has he gone? Ah! Get him!
Wow, get him. Tyż. No.
Dio di cielo, he's crazy.
O, pierwszy raz ktoś mi powtórzył ciągle tego samego, na przykład, nie wiem, wow, Spider-Man czy takiego. <laughs> Nie pamiętam, co oni mówili. Pierwszy raz powiedział, wow, he is crazy.
I say.
Aha, takie buty. No nie.
I'm with you, compare.
O lol.
Any last words?
Co to miało być? Ała! Ej, co to ma być?
No.
Oh, I'm sorry! Help! Don't kill me, please.
<laughs> Okej, I will don't kill you. Żartowałem! <laughs> Nie no, tak nie trzeba robić, ale to tylko gra. A nie, źle powiedziałem. Kurde, ja i mój angielski. Miało być I will not kill you. <laughs> Dobre te tabletki nawet na kaszel. <laughs> Na gardło.
Get down there! On him!
Żurawinowe takie.
Stop! I don't see him anymore. Don't worry! Don't lose him again!
Co to miało być? Dobra, spadasz, ale Ezio nie. Dobra, Mondi są już. No ej! Ezio też jest duży. Dobra. Jakoś stąd wyszliśmy. <laughs> Dobra. Musimy tutaj przekupić Herolda.
Said that noble Venice stood by and deserted her proudest.
Aha. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
Ah, yes. You're still breathing.
<coughs> Dobra, nie bawimy się, idziemy tam już tych wszystkich pozabijać. Jeden jest tam, tak, okej. Tak, i mam nadzieję, że nie będzie takich lagów jak wtedy. Bo wynalazłem fajną opcję. Takie synchronizacja pionowa. Zapomniałem jej wyłączyć. <laughs> Teraz szybciej chodzi. Czy wydajniej. <coughs>
Down or die! But you! Don't let him escape!
To nie tak miało być. Miałem go jednym strzałem zabić. <coughs> Tam jest. Gdybym miał... A, nie, nie będę spoilerował. Gdybym miał bardzo fajną rzecz, to bym mógł go z daleka zabić.
Trzeba z tego skoczyć.
Down or I shoot! Get down! Eccolo!
Czy tego mamy zabić?
I'll send you to your grave!
Tak.
You wanna fight?
No to gin. No. Ej, co jest, będziesz się bronię? No ja nie mogę. Co z tego? O, ty też chcesz walczyć. Okej. <clears throat> Ty tam na górze też.
Don't lose him!
Tak najpierw łuczników trzeba porozwalać, bo mi właśnie łucznik zniszczył zbroję. Jak widzicie, tam na górze czerwone mam. <coughs> Tak, i musiałem niestety przerwać Bulletstorma, bo tak, zgubiłem hasło do Games for Windows Live.
Come, amici.
Tak, brawo.
A weekly briefing Pay attention.
Miałem formata i mi się nie zapisało te wszystkie te hasła, a miałem zapisane. A po drugie skasował mi się też zapis, bo jak nie mam Games for Windows Live, to nie mam też zapisu, prawda? <sighs> No ale cóż, zamiast Bulletstorma będę nagrywał Grand Theft Auto Vice City, czy GTA Vice City. <laughs> No. Tutaj gdzieś jest do zabicia. O, gdzie? Może będę chodził z tym. O, hello! Tak w plecy dostał. Też. Czemu nie spadasz? A, to my cię zrzucimy. Tylko nie na ulicę. Albo na ulicę, tylko w tamtych przechodniów. Tylko poczekamy sobie. Siup. Trz. <laughs> O, poczekajcie.
<laughs> Się potknęli, okej. <coughs> Tak, najpierw musimy iść do Kowala gdzieś. Musimy iść najpierw incognito. No, nie tutaj, tylko tam. No Ezio, ja nie mogę. No bo tak. Kurde, bo zginiesz. Miałeś skakać w lewo, a nie do góry ciągle. Ja nie mogę. No skacz! Ja nie mogę. W lewo, pięknie. Myślisz, brawo. Ja nie mogę. Dobra, teraz Kowal i idziemy do następnej misji. Dobra, tu jest Kowal. <coughs> Okej. Tak tanio. Okej. Mamy. Co to jest? -2, -2. Stary miecz syryjski. Miecz kapitański. Buzdygan konnicy. 1, 1, 2, 5, 200. 1, 2, 1. To. Wow.
O, to jest fajne. Zresztą my to mamy. Fajnie. A, dobra.
You'll be well satisfied, I know it.
O, 27 tysięcy w willi mam. Okej. I o ile wzrasta Montergioni?
You hurt someone pulling stunts like that.
260. To zrobimy misję. Teraz nie mam po co iść do willi, bo jak widzieliście, nic nie możemy już kupić tam.